Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, Young Juki. Dzisiaj wam pokażę, jak włączyć różne mody do Age of History 3. A więc włączamy sobie, jak mamy tutaj Age of History 3 i mamy na samym oknie, to tu będzie właśnie warsztat. Klikacie go, wchodzicie wam do warsztatu. Szukacie sobie najpierw, że moda, którego chcecie mieć. Ja na przykład wybieram tego Polish Cars, nie? I możesz zobaczyć, co tu jest i tak dalej. I po tym musisz po prostu dać zasubskrybuj i tutaj rozpoczynać się na pobieranie danego moda. Mi już, jak już widzicie, się najpewniej pobrał. A teraz już pokażę, jak do Age of History 3, bo później po prostu to już gra się włącza. Znaczy gra, tylko dodatek już jest włączony. W Age of History 2 mamy to samo. Wchodzimy w warsztat, a następnie szukamy czegoś, co jest, po prostu nam się podoba, tak? Powiedzmy, podoba mi się, nie wiem, tu nic, o, to. To jest ciekawa mapa. Biorę ją, daję zasubskrybuj i rozpoczyna się pobieranie, po czym będę miał to w Age of History 2. Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia, nara i cześć!